Święty Tomasz z Akwinu. Modlitwa o nabycie cnót. O Boże, wszechmocny i wszystko wiedzący, początku i końca nie mający, który cnoty dajesz i je zachowujesz i wynagradzasz, racz mnie utrwalić na niewzruszonej opoce wiary i chronić niezwyciężoną nadziei tarczą, a także przyodziać w gotowe miłości szaty. Spraw, abym w sprawiedliwości był Ci poddanym, roztropnością szatańskich unikał zasadzek, wstrzemięźliwością umiar zachować potrafił, z męstwem cierpliwie znosił przeciwności. Spraw, abym dobro, które posiadam, szczodrze dzielił z nieposiadającymi. Dobra, którego nie posiadam, pokornie szukał u posiadających. Wprawdzie się oskarżał ze zła, które uczyniłem. Z pogodą ducha znosił pokutę, która mnie obarcza. Spraw, bym dobra bliźniego nie zazdrościł. Za dary Twoje zawsze Ci dzięki czynił. Odzieżą, zachowaniem i ruchami regule zawsze karnie służył. Język powstrzymywał od słów próżnych, strzegł kroków od zboczenia, powściągał wzrok od spojrzeń ciekawych, zamknął uszy na nowinki. Spraw, bym pokornie pochylał oblicze, ducha w niebiosa podnosił, znikomym pogardzał. Ciebie tylko pożądał, ciało poskramiał, sumienie oczyszczał, świętych czcił. Ciebie godnie chwalił, w dobrym postępował i życie dobre świętą zakończył śmiercią. Zaszczep we mnie, Panie, cnoty, abym był oddany rzeczom niebieskim, przewidujący w rzeczach ziemskich, w obsługiwaniu własnego ciała nikomu uciążliwy. Daj mi, Panie, żarliwą skruchę, szczerą spowiedź, doskonałe zadośćuczynienie. Racz w życiu mym wewnętrznym uczynić ład należny, bym czynił, co czynić należy i to, co mi będzie przyczyną zasługi, a bliźniemu zostanie przykładem. Pozwól, abym nigdy nie żądał rzeczy nierozumnych, ani się zniechęcał do tych, co są uciążliwe, a także bym nie pragnął niczego zaczynać nie w porę lub spraw rozpoczętych nie rzucał przed ich zakończeniem. Amen.